Oh, great, you're here.
Dobrze, że jesteś.
The bounty's in the back. Just go around the side, okay?
Namiot jest z tyłu.
No, I'm here to get my son.
Przyszedłem po syna.
Little dude? Little man?
Tego małego.
Son?
Po syna?
That's right. I didn't think I could do it.
Nie myślałem, że się uda, ale wziąłem się w garść.
<laughs> Got myself together, baby. So if you just give me the boy, we gonna slide out of here.
So you're the guy who left his baby on my doorstep in a dog basket?
Ty zostawiłeś swojego syna w koszu pod moimi drzwiami?
That's right, but that was a mistake.
To był błąd.
The guy who gave his own kid a tattoo?
Zrobiłeś dzieciakowi tatuaż?
Wait a minute, I just explained that his mother was in the service.
Jego matka była w wojsku.
The person responsible for allowing his baby boy to take a knife in the gut?
Pozwoliłeś, żeby syn dostał nożem w brzuch?
Wait a minute, the boy needed discipline.
Chłopiec zasłużył na karę.
You should be castrated.
What?
Powinno się ciebie wykastrować.
Ain't nothing wrong with my bowel movement, boy. I go 2, 3 times a day.
Z moimi jelitami wszystko w porządku.
Let me tell you something. I ain't got to explain nothing.
Chodzę do kibla parę razy dziennie.
I'm a grown man. You just called yourself the official Brooklyn beatdown, Holmes.
Zresztą nie muszę się przed tobą tłumaczyć. Zadarłeś z chłopakiem z Brooklynu.
You just entered the dragon, homeboy.
Zaraz zobaczysz wejście smoka.
Word up, I'm gonna tap you right on your Flintstone.
Dam ci w mordę.
Here it come, homeboy. Here it come, homeboy. Here it come. Lose my Joan.
Straciłem animusz.
Get the hell out of here. Don't come back.
Wynoś się i nigdy nie wracaj.
I want my mother.
Chcę do mamy.
Looks like Percy's partner decided to keep the rock for himself.
Wspólnik Percy'ego postanowił zatrzeć